Cześć, jestem Dagmara i tutaj jesteśmy z całą ekipą Teatru Figurki w Ciężkowicach, bo dzisiaj jest pierwszy dzień naszego festiwalu, objazdowego festiwalu kreatywności. I za chwileczkę będzie koncert fantastycznego zespołu KUKU. Tutaj oni się montują. Nie, właściwie robią sobie zdjęcia, bez sensu. Ale my chcemy Was zaprosić za tydzień. Którego, Marta?
13.
13 w Ciężkowicach.
Sierpnia.
13 sierpnia.
Sierpnia.
13 sierpnia w Ciężkowicach. Drugi dzień Festiwalu Kreatywności w programie warsztaty, warsztaty tworzenia światu, warsztaty ruchowe, instalacja cieniowa oraz spektakl Oceanarium. Zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie.